Hej, cześć, siemano. I co, myśleliście, że tego nie zrobię? A tu proszę bardzo, zrobiłem. Nagrałem właśnie, nie sam, ale z grupką przyjaciół. Pod koniec filmu powiem, kto to, w link w opisie będziecie też mieli. Nagrałem w końcu tego dissa na bezimiennego ciula. Albo według gry bezimiennego króla. Po prostu chłop nie ma imienia, tak? Nie będę przedłużał. Oto jest długo oczekiwany diss na bezimiennego ciula. Lecimy. Latasz tu na smoku jak popaprany, burza w ciebie uderzyła, bo jesteś zjarany. W dłoni trzymasz piorun, do Zeusa ci brakuje, choć na chmurach Olimp ci nie przysługuje. Chrystusów mi brakuje, tak jak tobie imienia, boś bezimienny wciąż i tego nie zmieniasz. Twój smok robi za ciebie robotę, tak jak ten tekst, za który mam flotę. Zaczynając od niczego, potem przyszedł Kubę, no a potem polał się wyświetleń strumień. Żarów poszło 20, tak jak followerów. Serdecznie witam nowych subskryberów. Pozdro dla Kubena, pozdro i dla Żabki. Pozdro dla Werniera, no i mojej matki. Może i burza po twojej stronie, ale po mojej czat, który za mną pójdzie w ogień. Żarów poszło 100, tak jak followerów. Serdecznie witam nowych subskryberów. Żarów poszło milion i 2 miliony, a followerów to chyba 4 biliony. Potem top 1 na czasie, ale wróćmy do króla, który tak nudnym bossem, że w sumie trochę zamula. Dziękuję wszystkim dla mnie za wsparcie. Z tego wszystkiego chyba mam zaparcie. I co, diss się podobał? Bo mi się bardzo podobał. Wiem, że wypadałem z rytmu, że jestem pajacem, idiotem i w ogóle, ale musicie zrozumieć, że pierwszy raz nagrałem taką piosenkę, pierwszy raz w ogóle nagrywałem. W ogóle ciężko było, ale wywiązałem się z umowy, zrobiłem to dla was, jest nagrane, będzie normalnie, nie usunę tego, możecie słuchać i inne takie. I jeszcze na koniec, zanim, żeby nie przedłużać, chciałbym podziękować tutaj mojej moderacji ze streamów, chciałbym podziękować Aka Skrzecikowi za wymyślenie tekstu i Chłekiemu za montaż plus miniaturkę. Link do nich macie w opisie. I to byłoby na tyle. Jeśli będziecie chcieli więcej, to nie wiem, musicie mnie podpuścić na streamach czy co innego. A tak to zapraszam tutaj Kapitan Stalqu Live, też link w opisie. Na streamy. Streamy codziennie praktycznie. No w sumie cały czas są streamy, więc wpadaj i nie ma na co czekać. Oglądaj i fajnie będzie. Na razie.